Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Tak jak Wam ostatnio obiecałam, przychodzę do Was dzisiaj z update'em roślinnym. Będzie to nieco inny update, z tego względu, że nie będziemy gadać tylko o roślinach domowych, które podczas mojego ponad dwutygodniowego urlopu się zmieniły. Natomiast opowiem Wam też o moim balkonie, co ostatnio na nim zrobiliśmy. W końcu mamy taki balkon, który nam się bardzo podoba. Pojawiły się też na nim rośliny, więc będzie też balkonowo i może od balkonu zaraz zacznę, ale chciałam Wam tylko powiedzieć jeszcze a propos urlopu. Byłam właśnie ponad dwa tygodnie w Polsce i to jest pierwszy urlop, no, przed którym nie włożyłam w moje rośliny kul nawadniających i przyznam szczerze, no to był taki eksperyment, jeszcze w mieszkaniu nie było jakoś bardzo gorąco, więc pomyślałam sobie, że no raczej te dwa tygodnie powinny moje rośliny przeżyć i rzeczywiście całkiem spoko. Kilka tylko zżółkłych liści musiałam zerwać z niektórych roślin, ale ogólnie wyglądają świetnie, niektóre nawet powypuszczały nowe listki, więc o tym Wam dzisiaj em, opowiem. No nie da się ukryć, że kule nawadniające to jest świetna sprawa, jeżeli jedziecie na urlop, szczególnie taki dłuższy, em, taki na przykład miesięczny urlop, no to e, jak nie macie kogoś, kto by Wam te rośliny mógł podlać, no to takie kule to jest fajne rozwiązanie, ale zanim się je zainstaluje, przy takiej ilości roślin, jaką ja mam, czyli około pięćdziesięciu sześćdziesięciu roślin, no jest to jednak kawał czasu, który trzeba temu poświęcić, więc no teraz nie miałam możliwości, ale też nie za bardzo miałam chęć, żeby te kule instalować, więc tak jak mówię, to był taki eksperyment, jak te rośliny przeżyją, no i jest całkiem spoko, więc to Wam tylko chciałam tak na początek opowiedzieć. Jeśli chodzi o nasz balkon, mieszkamy tu już tyle lat, a kiedyś myślałam, żeby coś z tym balkonem w końcu zrobić, jakoś go udekorować, natomiast no, cały czas mnie powstrzymywała ta myśl, że przecież ten balkon jest mikroskopijny, no to co tam wielce będę na nim robić. Ale będąc w Polsce jakoś tak mnie właśnie olśniło, z tego względu, że byliśmy w Obi, później podjechaliśmy też po takie właśnie balkonowe inspiracje do Ikea i tak się zainspirowałam, tak jakoś ta myśl, żeby zmienić ten balkon, wpadła mi do głowy i zaczęła kiełkować, że zrobiliśmy to w końcu, ogarnęliśmy nasz balkon. W kwietniu, chyba jakoś na początku kwietnia, kupiliśmy taką porządną moskitierę na drzwi balkonowe, e, która ma na środku magnes. Dzięki temu jak wchodzicie na balkon albo z, z niego wychodzicie, to te magnesy się przyciągają i fajnie się ta moskitiera zamyka, więc no nie trzeba jej kontrolować, fajnie, fajnie się trzyma drzwi. Jeżeli coś takiego Was interesuje na Wasze drzwi balkonowe, to Wam podlinkuję. Ja ją zamówiłam na Amazonie.
Potem kupiliśmy w Polsce takie lampki solarne, które sobie zawiesiłam u góry, u góry na balustradzie. Będziecie mo- mogli wszystko zobaczyć um, na przebitkach, żeby tak nie być gołosłowną. Um, zamówiłam też na Amazonie taki prostokątny parasol z ochroną U V, z tego względu, że miałam taką myśl, że przede wszystkim ten balkon ma służyć chłopcom do zabawy, do, wiecie, kąpieli w baseniku, który też zamówiłam właśnie <laughs> na, na Amazonie. Więc chciałam, żeby moi chłopcy też byli dobrze od tego słońca zabezpieczeni, więc taki prostokątny parasol, też Wam zostawię linka. Jeśli chodzi o basen dziecięcy, bo też może Was to interesować. W tym roku stwierdziłam, że już nie chcę żadnego basenu dmuchanego, bo ten ostatni, który mieliśmy, właśnie się przebił. No i byłam zmuszona kupić kolejne i znalazłam coś takiego jak baseny, które niby mają być przeznaczone dla psów. To są baseny, które w środku mają taką sklejkę czy tekturę, ciężko mi to nazwać, ale to jest taki twardy materiał um, i to jest wszystko, wiecie, zrobione z takiej folii, więc nie ma tutaj możliwości, żeby ten basen się przebił, bo po prostu się go nie pompuje, on jest tylko i wyłącznie rozkładany. No i ta folia jest dosyć taka gruba, więc nie wiem, co by chłopcy musieli robić, chyba ciąć nożyczkami, żeby, żeby ten basen zniszczyć, więc liczę, że posłuży nam latami ten basen. Więc też Wam linka zostawię na dole. A jeśli chodzi o rośliny, miałam taką wielką ochotę przywieźć sobie coś z Polski. Byłam właśnie w Obi, e, oglądałam rośliny balkonowe. Mm, natomiast no nic jakoś mnie szczególnie nie zainteresowało i podjechaliśmy do nas, do Obi. E, I najpierw e, stwierdziłam, że chciałabym jakieś warzywo na, na balkon. Coś bym chciała sobie hodować, ale ja jestem totalnym laikiem i wiecie, no nie wiem, jak to będzie z tą hodowlą <laughs> na moim balkonie, szczególnie że jest właśnie mikroskopijny, więc też nie mogę szaleć. Ale stwierdziłam, że wezmę sobie pomidory. No i też no nie da się ukryć, że już troszeczkę zmarniały. Nie wiem, czy to ze względu na mm, słońce, czy też, że nie były osłonięte od wiatru. Teraz już na szczęście są, bo właśnie nie powiedziałam Wam. Mm, Na balkonie też pojawiło się takie zabezpieczenie balustrad właśnie, żeby chłopcom zabawki nie spadały z balkonu, żeby też troszeczkę się odgrodzić od ulicy, żeby ludzie nam, wiecie, nie zaglądali na, na balkon. Um, więc też Wam to zabezpieczenie, nie wiem jak to dokładnie się nazywa po polsku, po niemiecku ma to nazwę Sichtschutz. Um, więc podlinkuję Wam to też na dole, gdybyście byli zainteresowani. Są różne długości, różne wysokości. Ja się zdecydowałam na taką wysokość, um, że nie do końca, nie do samej tutaj góry balustrady, tylko chciałam troszeczkę mniejszą, żeby Filip mógł sobie jeszcze spokojnie zerkać na ulicę, bo jest jeszcze za mały. No, Niko na szczęście widzi już przez górę balkonu, nie?
Natomiast Filip jeszcze nie. No i nieważne. Teraz te pomidory mają właśnie zabezpieczenie od wiatru, natomiast przez kilka dni nie miały, no i troszeczkę te liście im tutaj się zmarnowały. Jeśli chodzi o same, o same pomidory, to na pewno się muszę tutaj w tej kwestii bardzo wiele nauczyć, doszkolić, bo to jest pierwsze warzywo, które będę sobie hodować na balkonie, no pomijając tam, wiecie, jakieś zioła, które kiedyś miałam na parapecie, ale z ziołami nie ma żadnej filozofii. Natomiast tutaj właśnie jestem ciekawa, jak to stanowisko. My mamy balkon bardzo dobrze nasłoneczniony, tak do godziny może trzynastej, czternastej, potem już jest cień, więc z jedną panią, z klientką w Obi rozmawiałam właśnie na temat pomidorów, ona mi polecała, mówi, że nawet jak mam balkon bardzo słoneczny, tak właśnie przez większą część dnia, to powinny po prostu przeżyć, powinno być spoko, więc to zobaczymy. Dajcie mi znać, jeżeli coś wiecie o pomidorach. Ja na pewno będę oglądać mój ulubiony kanał Ogród na co dzień, chyba tak on się nazywa, tam na pewno materiał o pomidorach mm, będzie, więc takie właśnie małe pomidorki koktajlowe, małe pomidorki koktajlowe kupiliśmy, w ogóle nie wiem, czy widzieliście, ale tu już jest coraz więcej takich malutkich zielonych, więc um, czekam, jak one się ładnie zrobią pomarańczowe, będę mogła z nich zrobić jakąś sałatkę, więc to to, tak jak mówię, nie eksperymentuję już y, za bardzo, bo też nie mam miejsca na balkonie. I jeszcze jedna roślina, na którą się zdecydowałam, to bluszcz. Stwierdziłam, że bluszcz to będzie taka roślina, która na pewno mi przeżyje i wiecie, ostre słońce i, i jakby nawet było na minusie zimą, to powinno być ok. I zdecydowałam się na jedną roślinę, ale przyznam szczerze, że Aleksowi się już tak ten bluszcz spodobał, że powiedział, że dobrze by było kupić jeszcze jeden, szczególnie, że w Polsce, zaraz Wam ten bluszcz dokładnie pokażę, ale w Polsce kupiłam takie dwie osłonki, jedną właśnie z myślą o bluszczu, a drugą z myślą o strelicji, ale o strelicji też Wam za chwilkę opowiem. To są osłonki, które niby są wykonane z kawy, chyba z fusów kawy. W każdym razie taka osłonka kosztuje trzydzieści złotych i tutaj w środku, nie będę tak za bardzo przechylać, bo trochę mam tu wody, bo wczoraj deszcz padał, a ta osłonka już stoi na balkonie, mimo że roślina jeszcze nie jest przygotowana do niej, ale nieważne. Tutaj jest taki plastik, który można wyciągnąć, natomiast jeżeli on jest zamontowany, daje roślinie fajny drenaż, więc zastanawiam się, czy ten bluszcz po prostu nie wsadzić tak do ziemi, bez żadnej dodatkowej tutaj doniczki. Chyba tak zrobię. Chyba po prostu, po prostu w tą doniczkę, w tą osłonkę włożę i zobaczymy. Właśnie ze względu na to, że tutaj ten drenaż jest. A sam bluszcz To jest ten najbardziej popularny, ja nie pamiętam jego polskiej nazwy, natomiast to jest ten właśnie, który ma przeżyć nawet mrozy, nie jakieś gigantyczne, ale tam do minus kil-, kilku, kilkunastu stopni, jakoś tak, już nie pamiętam. W każdym razie bardzo lubię bluszcze. <laughs> Tutaj jeden za mną stoi na półce i właśnie na balkonie pomyślałam sobie, że fajnie by też było mieć właśnie bluszcz, szczególnie, że on będzie się fajnie ciągnąć po, po balustradzie. Mieliśmy w tamtym roku roślinę, która nie pamiętam już jak się nazywała. Miał to być jałowiec, potem się okazało, że źle była przyklejona etykie-, etykieta czy coś takiego, już nie pamiętam, ale ona nam naszego miesięcznego urlopu w Hiszpanii nie przeżyła, więc um, stwierdziłam, że nie będę ryzykować, wezmę bluszcz. E, bluszcz powinien przeżyć no każde warunki na naszym balkonie, więc liczę, że tak będzie. A osłonka, no tak jak wam, wam mówię, kupiona w Pepco, no jak na razie zapowiada się fajnie. Drugą mam do strelicji. Jeśli chodzi o strelicję, to ona zaczęła wypuszczać mm, kolejny liść, natomiast od spodu z doniczki zaczął wychodzić bardzo duży, gruby korzeń i ona po prostu zaczęła tracić już e, po, e, balans, nie chce się trzymać, e, więc na pewno muszę ją wyciągnąć z tej doniczki, muszę ją przesadzić. No i tak sobie pomyślałam właśnie, że przesadzę ją od razu do takiej dużej doniczki, żeby, to znaczy doniczki, do, no wsadzę do tej osłonki drugiej, którą mam z Pepco. Myślę, że ona będzie solidnie, ta strelicja w niej stać, bo chcę wsadzić ją do troszeczkę większej doniczki, natomiast mimo wszystko chcę, żeby ona była niższa od tej osłonki i myślę, że ta osłonka dzięki temu będzie tutaj jakoś bardziej tą roślinę, wiecie, tak w pionie trzymać, bo obecnie mam problem taki, że te liście są mega rozłożyste, ale też doniczka jest niska i ten taki koszyk, w którym ona stoi, też jest dosyć niski. Właśnie nie trzyma się ta roślina tak fajnie, jest pospinana tyrytytkami, żeby jakoś nadać jej taki, wiecie, bardziej pionowy kształt, bo gdyby nie była spięta, to ona by mi się rozkładała na całą sypialnię, a też mam sypialnię dosyć małą, więc no, zależy mi na tym, żeby mieć miejsce. Więc tak, więc zobaczymy. Będę eksperymentować z tą strelicją na pewno. Zapraszam Was do vlogów, bo chciałabym gdzieś w jakimś vlogu Wam pokazać te moje porządki wśród um, roślin. Więc um, jeżeli macie ochotę, to właśnie zapraszam na vlogi. W Polsce kupiłam też um, taki palik kokosowy.
Z tego względu, że monstera, którą mam, Deliciosa, już potrzebuje koniecznie podparcia. Ja Wam ją pokazywałam też właśnie w jakimś vlogu, jak byliśmy w, w Holandii, chciałam powiedzieć w Hiszpanii, w Holandii. Udało mi się tą monsterę kupić za osiem euro i ona no tak ekspresowo rośnie, że już po prostu potrzebuje jakiegoś podparcia. Ona jest też bardzo rozłożysta, więc fajnie było ją, fajnie byłoby ją pociągnąć tak w górę. Więc wzięłam taki palik osiemdziesiąt centymetrów. Ja go kupiłam w sklepie, który się nazywa B jeden. To jest odpowiednik, mm, znaczy odpowiednik. W tym sklepie są produkty Auchan, natomiast no, jest nazwane B jeden. Kiedyś wiem, że to było Auchan, ale nie wiem, co tam się zmieniło, że teraz jest inna nazwa, ale produkty Auchan zostały, więc e, jak nie macie B jeden, to możecie zobaczyć właśnie w Auchan. E, I ja płaciłam chyba za ten palik piętnaście złotych. Kupiłam go w Polsce z tego względu, że u nas w Obi właśnie takich kokosowych palików nie widziałam. Ani jak byłam już kilka miesięcy temu, ani ostatnio jak byłam w Obi. Są tylko takie metalowe, które mi się nie za bardzo podobają, więc wzięłam w Polsce, szczególnie że cena piętnaście złotych, no myślę, że całkiem spoko. Więc tyle jeśli chodzi właśnie o balkon i o te rośliny, z którymi muszę zrobić porządek. A teraz przyniosłam Wam jeszcze pokazać rośliny, które podczas urlopu zaczęły wypuszczać nowe liście. Aglaonema, którą zawsze się zachwycacie, jak ją pokazuję w odcinkach, więc bardzo się cieszę. Ja się też nią zachwycam, no bo nie da się ukryć, że jest piękna. Kolejny piękny liść tu wychodzi. I to jest właśnie taka roślina z tych, które potrzebują mało pielęgnacji, a dają przepiękny efekt. Jeżeli lubicie kolorowe rośliny, które gdzieś tam Wam to wnętrze ożywią, to aglaonema zdecydowanie do takich roślin należy. Mnóstwo liści, ja już nie pamiętam, jaka ona była malutka, ile miała liści, jak ją kupiłam, natomiast um, mam ją może prawie dwa lata, jakoś tak chyba, niecałe dwa lata, już nie pamiętam. Um, natomiast no, wypuszcza regularnie list za liściem i tak jak mówię, minimum pielęgnacji. Ja podlewam ją raz w tygodniu, teraz obecnie z nawozem co drugi tydzień. No i tak sobie wypuszczę właśnie listeczki. Myślę, że zostaniemy przy nawożeniu też w sezonie jesienno-zimowym. W tym roku planuję właśnie e, no, rośliny, które wypuszczają ciągle liście, nawozić również jesienią i zimą i zobaczymy, bo teraz mam takie przemyślenia, że mój zamiokulkas i kluzja tak po prostu schną. Zamiokulkas na pewno nie jest przelany, bo jego podlewam, wiecie, raz na trzy tygodnie, raz na miesiąc. No zamiokulkas nie potrzebuje dużo wody. Kluzja zresztą też tak co dwa, trzy tygodnie ją podlewam, nie, nie, nie zbyt dużą ilością wody, ale żółkną mi strasznie.
I przypuszczam, że to jest właśnie od tego, że po prostu brakuje im nawozu, że one by chciały wypuszczać kolejne liście i to robią. Ten zamiokulkas w ogóle bardzo dużo nowych łodyg wypuścił, no ale właśnie tych starych się pod-, pozbywa, więc może to być kwestia tego, że potrzebuje regularnego nawożenia, więc tak, w tym roku będę w sezonie jesienno-zimowym niektóre rośliny również nawozić i zobaczymy, jak to, jaki to przyniesie efekt. Przyniosłam też, em, przyniosłam też fikusa. Ficus też mnie zaskoczył po urlopie, bo wypuścił <clears throat> kolejny ładny liść. To też jest roślina, tak jak ta aglaonema, minimum pielęgnacji, a maksimum efektu. Też wypuszcza liście regularnie. Podlewam tak samo raz w tygodniu, tak jak tą aglaonemę. Obecnie również z nawozem co dwa tygodnie. No i tak, tak sobie ładnie rośnie. On jest w mojej jadalni, która jest dosyć dobrze nasłoneczniona, ale stoi tak z boku, nie w intensywnym słońcu, więc dobrze, dobrze ma, dobre, dobrze na, nasłonecznione ma stanowisko, no i widać, że mu to służy, więc chciałam Wam pokazać. Ja nie wiem, czy pamiętacie, możliwe, że jak śledzicie mnie od dłuższego czasu, to pamiętacie, jak ja tą roślinę kupiłam. One przyszły razem, nie wiem, czy z jednego sklepu, już nie pamiętam, bo robiłam zakupy na Plantino, na Coca Flora i możliwe, że coś było jeszcze z zielonego parapetu. Chyba jedna roślina, już nie pamiętam jak to było, ale robiłam zakupy na Allegro i byłam e, z jednej strony zadowolona, z jednej niezadowolona. E, Te rośliny przyszły do mojej mamy właśnie w Polsce, a ja potem przyjechałam po kilku dniach, czy tam po tygodniu je odebrać właśnie na urlop, chyba bożonarodzeniowy. I te, z tego fikusa po tej całej podróży do mojej mamy i po podróży później ze mną do Niemiec zostały mu dwa liście, więc to jak wygląda teraz, to jest szaleństwo. Właśnie jak sobie przypominam te dwa <laughs> biedne listeczki, które miał, a teraz jak ładnie wygląda, to jestem mega zadowolona. Kupiłam w Polsce w Ikea właśnie jak byłam po balkonowej inspiracji Sansevierię. Pokazywałam Wam ją też ostatnio we vlogu, ale wiem, że nie każdy vlogi ogląda, więc daję znać. Sansevieria, Sansevieria Fernwood. Pomyślałam sobie, że chciałabym w Sansevieriach mieć całą tutaj szafę chłopców. Ten pokój jest tak średnio nasłoneczniony. Tutaj do godzin takich rannych, do dziesiątej, jedenastej jest w miarę słonecznie, natomiast później się robi dosyć tak ciemno, bo słońce właśnie zachodzi nam z tamtej strony. Um, tu mamy okno wschodnie, więc tutaj tego światła jest mało, ale mimo wszystko chcę, żeby moi chłopcy tutaj w tym pokoju mieli sporo roślin. W ogóle moi chłopcy uwielbiają rośliny i to mają po mnie, więc postanowiłam właśnie, że tutaj na tej szafie pojawią się sansevierie. Tutaj już jedna stoi, nie wiem, czy będziecie widzieć, tu będzie kolejna. A jedną kupiłam W Lidlu chyba już z dwa miesiące temu i właśnie nie pamiętam, czy Wam ją w ostatnim update'cie roślinnym pokazywałam, czy nie. Możliwe, że tak, ale jak Wam pokazywałam, to tylko chciałam Wam jeszcze dodać, że tutaj zaczęła wypuszczać z dwóch stron kolejne listki i jeżeli się utrzyma w takim stanie, w sensie, że będzie tak szybko rosnąć, to ja na pewno ją sobie podzielę i właśnie będę mieć kolejną sansewierię, którą postawię tutaj u chłopców em, na, na tej szafie. Uwielbiam e, rozdzielać sansewierie, to jest takie ekspresowe, one potem tak ładnie, tak ładnie rosną, jakoś tak to rozdzielenie dodaje im życia, że po prostu rośliny rosną e, szybciej, więc, więc na pewno z nią takie coś zrobię. E, rozdzielałam sansewierię Moonshine już jakiś czas temu. Miałam jedną, e, która zaczęła fajnie szybko rosnąć, podzieliłam ją i teraz mam dwie ogromne sansewierie, ale one są u mnie w sypialni. Może przy okazji jakiegoś vloga będziecie, będziecie widzieć. No i tak patrzę, chyba to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Tak dosyć szybko, bo aż tak wiele się wśród moich roślin nie zmieniło. Tak jak mówię, mam drobne problemy z zamiokulkasem, z kluzją. Maranta, ta lemon lime, po urlopie całkowicie, wiecie, zamknęła wszystkie liście, zrolowały się. No i tak powoli, powoli dochodzi do siebie. Już teraz była dwa razy albo trzy razy podlana. E, też podlewam ją z nawozem i z, no już trzy czwarte rośliny się otwarło, wygląda super. Jeszcze tylko na dole są takie liście pozwijane, więc czekam, aż się otworzy całkiem. No tutaj za mną, jak widzicie, to epipremnum rośnie tak niesamowicie szybko, że też będę musiała tutaj coś poprzycinać, bo za niedługo już po prostu, no nie wiem, czy będzie dobrze, dobrze wyglądać, jak tak będzie zwisać jeszcze z tamtej strony, więc tutaj nad tym epipremnum też muszę troszeczkę popracować. No troszkę tej roboty teraz wśród roślin będzie, więc postaram się coś Wam ponagrywać i po pokazać we vlogach, więc zapraszam Was serdecznie, jeżeli moich vlogów nie oglądacie. Piszcie koniecznie, jak u Was <laughs> zaczął się ten sezon wiosenno-letni. Mam nadzieję, że jest ok, że Wasze rośliny fajnie rosną. Dajcie znać, co sądzicie o podlewaniu roślin z nawozem w sezonie jesienno-zimowym. Czy robicie to, czy mm, widzicie różnicę? Jestem bardzo ciekawa. Ja, tak jak mówię, będę to w tym roku robić po raz pierwszy. No i cóż, mam nadzieję, że wśród Waszych roślin jest wszystko ok. Piszcie koniecznie w komentarzach i mam również nadzieję, że widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, ściskam. Pa, pa.